Mają gorzki smak, ale mogą uratować ci życie. Zawsze miej ze sobą lecznicze owoce, kwiaty i rośliny.
Gdzie jesteśmy?
Ta dolina jest jedynie częścią obręczy Wszechmatki.
Obręczy?
Plemię Nora strzeże tych ziem przed niebezpiecznymi maszynami. Zazwyczaj. W dole rzeki znajdziemy stado maszyn. Tam nauczę cię polować.
Są niebezpieczne?
Wszystkie maszyny są niebezpieczne. Nie można ich lekceważyć. Ale jestem przy tobie. Aloy, zbliża się. Kucnij i chodź za mną w wysoką trawę. Tam. Głowa nisko.
Maluchy.
Nie, Aloy. Te maszyny nazywają się czujki. Jeśli chcesz przeżyć w dziczy, musisz unikać ich spojrzenia. Pokażę ci. Słuchaj uważnie i rób to, co ja. Nie ruszaj się. Niech przejdzie. Nie wychylaj się i chodź za mną przez szlak w tę wysoką trawę. Stój, kolejny. Niech przejdzie. Chodź, w tę stronę. Im wolniej idziesz, tym mniej cię słychać. Pochylona hałasujesz dużo mniej. Zaczekaj. To był ostatni. Ruszamy. Dobra robota. Czujki cię nie wykryły. A teraz chodź. Stado powinno być przed nami.
Kto to?
Nieważne.
Czemu tam jest?
Uśmiecha się do nas.
Tep! Wracaj na swoje miejsce!
Tep! Gdzie jesteś?
Nieważne. Pochodzi z plemienia, nie możemy gadać.
A może on nie lubi plemienia?
No to jest głupcem. Chodź, poszukajmy stada. Za mną. Tam, widzisz? To są bieguny. Ha! Sio!
Czemu je przepędziłeś?
Ach, żeby ci pokazać, jak płochliwe są niektóre maszyny, gdy cię zobaczą. Najlepiej podchodzić po cichu. Nie martw się. Dogonimy je trochę później. Zobaczysz. Teraz znajdź kamienie, które zmieszczą ci się w dłoni.
Czemu?
Rób, co mówię, Aloy, i szukaj kamieni. Chcę ci pokazać, jak z nich korzystać. Mogą być. Za mną. Aloy, chodź. Widzisz, stado. Dobra, czas trochę porzucać.
Ale kamienie nic nie zrobią maszynom, prawda?
Nie, odwrócą ich uwagę. Zwabią w pułapkę. Tamta czujka o tam. Trzeba ją zdjąć, inaczej stado ucieknie, zanim uda nam się do niego zbliżyć.
Nie rozumiem, jak?
Maszyny rozmawiają ze sobą, Aloy, ale można je uciszyć. Zostań tu na krawędzi. Na mój sygnał. Rzucisz kamienie i ściągniesz do mnie czujkę. Czekaj na mój sygnał. Aloy, rzuć tu obok mnie. Już. Chodź, dziewczyno, gotowe. Zbierz surowce, to nauczę cię, jak robić strzały.
No dobrze. Zbierz łodygi marszczyny. Rosną tam. Zrób drzewce strzał, a z odłamków metalu groty. Dobrze. Nigdy nie skończą ci się strzały, jeśli znasz się na rzemiośle. Wypróbujmy te strzały. Za mną. Tutaj. Ukryj się w trawie. Tylko cicho. Czas na twoją pierwszą zdobycz. Biegun. Jedna ze słabszych maszyn. Ale nawet słaba maszyna potrafi być groźna. Musisz być ostrożna. Uważnie obserwuj ofiarę. Ma grubą skórę, ale posiada także czułe punkty. Na przykład oko. Widzisz jej migło?
Zbiornik na grzbiecie. Czy to słaby punkt?
Tak. Jak to odgadłaś?
Urządzenie. Pokazało mi.
Ta zabawka? Nie wygłupiaj się. Strzelaj dalej! Dobrze się dziś spisałaś, ale musisz się wiele nauczyć. Jutro znowu poćwiczymy. Co to było?
Ten chłopiec. Ten, który biega z wojownikami.
Za mną, Aloy, szybko!
Jestem bezsilny. To kwestia czasu, zanim maszyny go znajdą i poturbują na śmierć. A jak strzelę, to bestie spanikują i go zadepczą.
Ale ja widzę, jak one chodzą.
Przestań zmyślać.
Serio! Prześliznę się!
Zabraniam. Aloy!
Muszę zrobić to cicho i powoli. Nie mogą mnie zobaczyć. Muszę uważać. Muszę zobaczyć ich ścieżki. Prawie jestem.
Tam jest. Hej!
Co? E, jak?
Za mną.
Nauczyłaś się ich unikać? Jak ty to robisz? Jak to możliwe?
Więc to nie zabawka.
Zaraz. Wszechmatko błogosław. Wam obojgu. O, ocaliła mnie.
Hej!
Ja, ja chciałem tylko...
Chłopcze! Zawrzyj usta! To wyrzutki oboje, a ona to bezmatka. Chodź już! Do serca matki. Ty, nie?
Nie powinien z nami rozmawiać. To łamanie zasad. Do domu. Za mną.
Znam drogę. Zawrzyj usta, chłopcze. Zawrzyj usta. Zawrzyj usta, chłopcze. Zawrzyj usta. Idź sobie bez matko! Hej!
Dzieci, odsuńcie się. Wracać do zbierania.
Krwawisz. Pokaż mi to. No, stój. Opatrzę.
Czemu?
Ciii.
Czemu jestem wyrzutkiem?
Aloy, nie pora na to.
Kto był moją mamą?
Aloy, przecież ci mówiłem. To wiedza nie dla nas. Byłaś noworodkiem, gdy przyniosły cię matrony.
Czyli matrony. One wiedzą?
To nie takie proste.
Czy wiedzą?
Aloy, nie możemy.
Jak zrobić, żeby mi powiedziały?
Matrony? Być może jest sposób.
No to powiedz!
To niebezpieczne.
Jak?
Wymaga lat szkolenia.
Mam to w nosie! Jak to zrobić? Powiedz mi!
To próba. Obrzęd przejścia jest co roku. Ci, którzy ją przejdą, zostają wojownikami, a zwycięzca może prosić o nagrodę.
Nagrodę?
Tak, cokolwiek tylko zechce.
Zrobię to! Wszystko jedno jak. Zwyciężę w próbie.
Dobrze. No to zacznijmy więc. Szkolenie jest ciężkie i potrwa wiele lat.
Zacząć trening? Tak. Chodź!
Rost! Rost! Rost!
Gdzie on jest? Dwa dni przed próbą, a on idzie sobie gdzieś beze mnie? Nie zrobiłby czegoś takiego. Mieliśmy zapolować dziś rano. Czemu go nie ma? Gdzie on się podział? Co on tam robi? On po prostu tam stoi. Co się z nim dzieje?
Aloy, jesteś.
Chcesz zostać sam?
Nie. Musimy pomówić. Myślałem o twoim szkoleniu, Aloy. Umiesz polować, umiesz przetrwać. Ale niestety jednej rzeczy cię nie nauczyłem. Chcesz to zmienić?
Oczywiście, zawsze chłonę to, czego mnie uczysz.
Dzieje się coś bardzo złego. Na szczęście to okazja na jeszcze jedną niebezpieczną lekcję. Musisz być gotowa. Albo zginiesz. Zejdź do obręczy i zbierz części potrzebne do ognistych strzał.
Ogniste strzały? Mówimy o poważnym kłopocie?
Jak już je zbierzesz, spotkamy się tam, przy bramie za osadą Serce Matki.
E, północnej bramie? Na skraju obręczy?
Tak. A teraz ruszaj.
Mam zrobić coś jeszcze, kiedy będę w obręczy?
Ech. Dziwnej gracie przyda się żywność. Jak znajdziesz czas, możesz zebrać dla niej mięsa na tydzień.
Nie miałabym nic przeciwko, jeśli by podziękowała.
Ech, Grata ceni tradycję. Milczeniem przestrzega zwyczaju, nie obraża.
Skoro tak mówisz. Zajmę się częściami, a przy okazji odwiedzę Karsta.
Aloy, każdym wypowiedzianym słowem łamie wszelkie zasady.
No i bardzo dobrze. Chciałabym kupić potykacz, a żaden inny handlarz nie sprzeda wyrzutkowi.
No to weź też amunicję. Dziś w nocy przyda ci się ta broń.
To brzmi ponuro. Dobra, przy północnej bramie. Coś go naprawdę gryzie. Najszybsza droga na dół. Obręcz. Całe życie nie wychyliłam nosa poza dolinę.
Nie spodoba ci się. Chcesz mówić z wyrzutkiem?
Pomóż, błagam. To naprawdę ważne.
W czym więc problem? Noga cię boli?
Nieważne, chodzi o moją córkę. Ma kłopoty. Poszła za złomiarzem przy kolebce. Boję się o nią. Nie mogę nawet wstać, a moja córka zaginęła. Pomożesz mi?
Wiesz, że matrony mogą cię wygnać za rozmowę ze mną, prawda?
Nieważne. Szukałem jej sam, ale nie dałem rady. Znajdź ją, dobrze? Przyjmę każdą karę, jeśli ci się uda.
Zrobię, co w mojej mocy.
To dla mnie bardzo ważne. Błagam cię.
Dziękuję za ratunek przed maszynami. Dziękuję ci. Myślałam, że te czujki rozerwą mnie na strzępy.
Wysłał mnie twój ojciec. Czas wracać.
Tak myślałam. Ale nie wrócę, dopóki nie odbiorę złomiarzowi włóczni matki.
Poszukam twojej włóczni.
Tak? O, dziękuję.
Twój ojciec szukałby cię dalej, gdyby nie noga. Znajdziesz go na południe od serca matki.
O nie. Dobrze, pójdę do niego od razu. Dziękuję.